Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i zaczynamy naszą czwartkową analizę kryptowalut. Dzisiaj zerkniemy sobie dosyć szeroko. Powiemy po pierwsze o wskaźnikach, newsach, MaxDacie oraz powiem o alertach i proalertach, które stworzyłem, które możecie sobie aktywować. Zaraz dokładnie Wam powiem co i jak. Wczoraj zostały opublikowane. No i powiemy sobie o trzech kryptowalutach. Zobaczymy sobie na DAXa i Nasdaqa, gdzie Nasdaq dosyć mocno świruje przez ostatnie dni. No i zerkniemy sobie też do towarów, tam zobaczymy złoto. No i dzisiaj będzie też Forex i zobaczymy kurs dolara do złotówki, więc dzisiaj trochę szeroko ze względu na to, że wczoraj giełdy były zamknięte w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj może dziać się dosyć sporo. Sam osobiście poustawiałem się dzisiaj z kilkoma pozycjami do rozegrania. Wczoraj bardziej obserwowałem, no ale też za dużo się nie działo. Więc myślę, że zaczynamy sobie powoli od początku. No i zaczniemy sobie od CoinMarketCap, gdzie Bitcoin w ostatnich dwudziestu czterech godzinach dwadzieścia cztery setne procenta na plus, a Ethereum wyprzedza o ponad jeden procent, czyli jeden i trzydzieści cztery setne procenta na plus w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Największe wzrosty zaliczyło F E D, prawie dwadzieścia osiem procent na plus. Za to największy spadek Jasmy zaliczyło ponad siedem procent na minus. Lećmy dalej. Wskaźnik strachu i chciwości wyjątkowo dosyć nisko, poziom sześćdziesiąty. No i Altcoin Season Index również nisko, poziom szesnasty. I teraz zobaczmy sobie likwidację. Dzisiaj mapę likwidacji otwieramy na trochę większym interwale tygodniowym. No i widzimy tutaj powyżej sześćdziesiąt siedem tysięcy czterysta mamy ponad pięćset osiemdziesiąt milionów dolarów do zgarnięcia, więc ta strefa może być również poczyszczona w najbliższych godzinach, a może nawet dniach. I zobaczmy sobie, jak to wyglądało w liczbach. W liczbach w ostatnich dwudziestu czterech godzinach łącznie zlikwidowano siedemdziesiąt cztery i pół miliona dolarów, więc nie za dużo, z czego w longów było ponad trzydzieści sześć milionów, a shortów nieco ponad trzydzieści osiem milionów. Warto zwrócić uwagę, że jeżeli mnie śledzicie zarówno na Instagramie, jak i na Twitterze, to wrzucam codziennie taką rozpiskę z samego rana na temat, i tutaj Wam pokazuję akurat to jest na Twitterze, ale na Instagramie również takie coś wlatuje z samego rana. No i mamy tutaj po pierwsze rozpisaną aktualną cenę Bitcoina, mapę likwidacji, gdzie tutaj na szybko opisuję, co mniej więcej widać, ilość zlikwidowanych longów, shortów, ilość stablecoinów na giełdach, ilość bitcoinów na giełdach, poziom strachu i chciwości, altcoin season index, mały komentarz pod wskaźniki, no i wrzucam też informacje z wydarzeń ekonomicznych, co się aktualnie w dniu dzisiejszym wydarzy. Czyli tu widzimy, że będzie decyzja w sprawie stóp procentowych dzisiaj zarówno w Szwajcarii, jak i w Wielkiej Brytanii. No a w Stanach Zjednoczonych mamy dzisiaj decyzję o zadeklarowanych wstępnych bezrobotnych i zapasie ropy naftowej. No i dodatkowo wlatują też informacje o wydarzeniach w krypto. Myślę, że taka rozpiska z samego rana jest jak najbardziej fajna, więc zachęcam Was do wbijania zarówno na Twittera, jak i na Instagram. Oczywiście na Discorda też wlatuje codziennie rano taka rozpiska, więc możecie sobie to obserwować i mieć do porannej kawy tutaj informacje podane z pierwszej ręki. A my teraz lecimy sobie do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszy o na stronie bitcoin kropka com. Bank australijski wstrzymuje rozwój stablecoina opartego na Ethereum. Dosyć ciekawy artykuł, zachęcam Was jak najbardziej do przeczytania. Można wyciągnąć wiele ciekawych informacji na ten temat. Kolejny artykuł na temat U S D T, czyli Tether współpracuje w Tajpej tutaj z Uniwersytetem Technologicznym w celu rozwoju edukacji w zakresie technologii blockchain, więc tutaj widzimy, że dosyć mocno też idą w tym kierunku. No i ostatni, trzeci artykuł. No niesamowita ilość właśnie shortów może zostać zlikwidowana, gdy Bitcoin osiągnie siedemdziesiąt tysięcy dolarów, więc tutaj jest ten zasięg dosyć bliski. No i właśnie na ten temat jest ten artykuł. Wszystkie trzy artykuły będą oczywiście w opisie pod filmem. A my lecimy teraz już do wskaźników Maximusa. Order booki wyglądają tutaj całkowicie naturalnie, z widoczną większą ścianą zakupową na sześćdziesiąt pięć trzysta, no i trochę większa sprzedażowa na sześćdziesiąt sześć tysięcy, ale to jest rzecz naturalna w momencie, kiedy tutaj budują nam się ściany właśnie na tych pełnych kwotach, więc to jest akurat naturalne, ale zachęcam Was do wbijania na Maximusa, bo jest tutaj wiele ciekawych wskaźników. Link macie oczywiście w opisie pod filmem. No i pamiętajcie, że takie coś jak order booki zmieniają się na bieżąco, więc warto mieć do nich podgląd bez przerwy. Zobaczmy sobie teraz wskaźniki ProCharts, które aktualnie nie pokazują tutaj nic nadzwyczajnego. Mieliśmy tutaj delikatny odpływ wczoraj wieczorem bitcoinów z giełd, ale nie ma takiej tragedii. Utrzymuje się aktualnie tutaj na w miarę równym poziomie. I teraz wskaźniki ProCharts i wskaźniki, właściwie wskaźniki ProCharts. Teraz alerty Pro i zwykłe alerty. Wczoraj wieczorem wypuściłem już przeze mnie stworzone alerty, które można sobie subskrybować na właśnie tej platformie. Mój login to jest kryptodzik. No i możecie wbić przez MaxData App łamane przez małpa dzik. Ja Wam oczywiście link do tej strony wrzucę od razu w pierwszej linii pod tutaj filmem w opisie, więc możecie przenieść się jak najbardziej tutaj na platformę, no i zasubskrybować sobie te wskaźniki. Z tego co wiem, będzie to działało zarówno w wersji płatnej, jak i w, z pewnymi ograniczeniami w wersji bezpłatnej, ale tutaj widać, że niektóre te wskaźniki no, mogą tutaj fajnie też długoterminowo podziałać. No i mamy tutaj po pierwsze trzy wskaźniki Pro, które składają się z kilku mniejszych wskaźników, no i mają dosyć fajną tutaj sprawdzalność, tylko pamiętajcie, aby zasubskrybować, żebyście dostali powiadomienie, a powiadomienie możecie dostać zarówno na Telegramie, jak i na maila, telefonem lub es em esem, więc jest to bardzo wygodne. No i dostajecie to od razu w tej chwili, kiedy zostanie aktywowany ten alert. No i tutaj są chociażby możliwe spadki, na przykład Bitcoina o osiem procent w ciągu osiemnastu godzin. I tutaj były robione oczywiście backtesty i ja mogę Wam pokazać, jak wyglądają takie backtesty. O i jak sobie wejdziemy, możemy sobie wygenerować wykres i widzimy, że w momencie, kiedy alert zostanie odpalony, to dosłownie czternaście godzin później statystycznie cena spadała ponad osiem procent na minus. I owszem, później cena rosła, gdzie nawet od momentu odpalenia mieliśmy ponad siedem procent na plus. To pamiętajcie, statystycznie rzecz biorąc, cena spadała gwałtownie w dół, aż tutaj do tego poziomu, więc można sobie nawet wtedy czatować i troszkę wcześniej wychodzić. A takie alerty były tutaj dosyć często, bo ten alert został wywołany łącznie czterdzieści cztery razy, biorąc pod uwagę wszystkie tutaj warunki do spełnienia. Niektóre nawet po sześćset czterdzieści jeden, ale tu chodzi, że muszą być połączone wszystkie trzy warunki, muszą być spełnione, aby ten alert został odpalony. I to tylko w przedziale bodajże od marca, tak, od pierwszego marca tego roku, więc statystycznie rzecz biorąc jest to dosyć ciekawa sytuacja. No i warto też zwrócić uwagę, że tutaj po odpaleniu tego alertu cena początkowo delikatnie wzrosła aż do dwóch przecinek sześć procent i później spadała, więc to jest też ważna informacja dla Was, że w momencie wystąpienia takiego alertu ja podaję tam przedział czasowy, w jakim czasie cena powinna spaść. Powinna. Patrzcie, to jest zawsze myślenie właśnie takie statystyczne, więc może spaść o równie dobrze dwanaście procent, jak i może spaść o sześć procent. To jest uśredniona cena spadku. Ale to jest w tym interwale czasowym, który ja podałem, więc jeżeli po godzinie wzrośnie, to nie jest też dla mnie żadna niespodzianka, dlatego nie warto w momencie, kiedy taki alert wyskakuje, wchodzić all in na spadki na dużej dźwigni, no bo w takim momencie może Was wykasować i później dopiero spaść. To jest tylko dodatek, pamiętajcie o tym, bądźcie tego świadomi, to jest dodatek, który bardzo fajnie też pokazuje, w jakim odstępie czasowym się to wydarzy. Po drodze, pamiętajcie, to wykres to nie jest linia prosta, tylko to jest dosyć mocno poszarpane, więc tu może wydarzyć się sporo i może Was zlikwidować na dużej dźwigni i dopiero spaść, a tego nikt by nie chciał. Ja na pewno będę się sugerował tymi wszystkimi wskaźnikami. Jest to mega ułatwienie. Ja już też jedną pozycję miałem fajną odpaloną z tych wskaźników. O tym mówiłem już w zeszłym tygodniu. Fajnie się to sprawdziło.
No i łącznie teraz wrzuciłem dwanaście wskaźników. No a będę systematycznie rozbudowywał. I te wskaźniki, które teraz tutaj wrzuciłem, te alerty, one są tylko i wyłącznie nacelowane na Bitcoina. Kolejne alerty będą również na altcoiny, więc pomału będziemy rozbudowywać tutaj serię tych alertów. Więc wbijajcie przez link, który jest pod spodem, zasubskrybujcie sobie te alerty, no i wtedy bądźcie w gotowości. No i na pewno będę wrzucał informacje, jak coś się wydarzy na alertach. A teraz lecimy już do naszych wykresów. Zaczynamy sobie od Bitcoina, który wczoraj był w takim dosyć wielkim marazmie. Sobie tutaj leciał od sześćdziesiąt pięć siedemset aż do sześćdziesiąt cztery sześćset pięćdziesiąt. No i dzisiaj delikatna podbitka, której ja nie ukrywam się spodziewałem. Ja już mówiłem dzisiaj o szóstej rano, jak rozmawialiśmy na Discordzie, że liczę na delikatną podbitkę, ale tutaj przewiduję, że ta podbitka może nie być za wysoka. No i sam osobiście aktualnie już rozgrywam Bitcoina. Zobaczymy, jak sytuacja nam się tutaj rozwinie w dłuższej perspektywie. Myślę, że będzie kolejny fajny, udany dzień. A my teraz lecimy już dalej, żeby tutaj Wam przy czwartku czasu nie zabierać. Lećmy zobaczyć sobie Ethereum, które znajduje się powyżej trzy tysiące sześćset dolarów. Nie ukrywam, że na Ethereum również mam ustawioną pozycję, która z tego co się orientuję chyba jeszcze nie została nawet odpalona. Czeka cały czas na odpalenie. No ale cieszy mnie to, że utrzymujemy się aktualnie powyżej trzech tysięcy pięciuset pięćdziesięciu pięciu dolarów. No i jestem bardzo ciekawy, jak w tym tygodniu zachowa się Ethereum. Trochę czytałem na zagranicznej prasie, co się ciekawego może tutaj wydarzyć, więc jestem mega ciekawy, jak zachowa się Ethereum do końca czerwca. A więcej na ten temat będę poruszał w następnych nagraniach, więc zachęcam Was jak najbardziej do subskrybowania kanału, bo z tego, co ostatnio obserwowałem, bardzo mała część z Was, która ogląda, nie subskrybuje kanału, a mi to fajnie by pomogło w zasięgach. Lećmy dalej i ostatnia kryptowaluta na dzisiaj. Dzisiaj oprócz Bitcoina i Ethera będzie tylko AVAX. AVAX, który zaliczył bardzo fajny poziom dwadzieścia pięć dolarów i siedemdziesiąt dziewięć centów.
z czego dostał delikatne odbicie, aktualnie dwadzieścia osiem dolarów i osiem centów, ale myślę, że ta podbitka nie będzie większa niż trzydzieści dolarów. No i ja bym bardziej się tutaj skupiał na tym dolnym, żółtym, zielonym pasku, gdzie tutaj mamy fajną strefę na longa. Jest to strefa między dwadzieścia dwa dolary a dwadzieścia dwa dolary i czterdzieści siedem centów. Są to dwa dosyć fajne poziomy, które tworzą nam taką fajną strefę do odbicia. No i tutaj liczę na zejście do tej strefy może w najbliższych tygodniach i będę chciał rozgrywać sobie stąd jakąś pozycję, chyba że Bitcoin będzie chciał dosyć mocno tutaj namieszać. Lećmy dalej, lećmy sobie teraz do indeksów i zobaczmy najpierw DAXa, który dzisiaj trochę tak o poranku słabo wyglądał, jakby chciał spadać. Teraz nagle dostał podbitkę, podbitka na osiemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt dwa euro aktualnie, ale tutaj myślę, że jak Stany wystartują, może być też dosyć ciekawie. Ja bardziej dzisiaj się skupiam na Nasdaqu, chcę zobaczyć, co tam się wydarzy, no bo DAX, jeżeli będzie chciał tutaj nam wzrosnąć, to po pierwsze może nam zatrzymać się w okolicy osiemnastu tysięcy dwustu osiemdziesięciu pięciu euro, a później ma jeszcze tą czerwoną linię, która też będzie mocno go hamować. No i Nasdaq, Nasdaq, który tutaj e, wszyscy nastawiali się, że z dwudziestu tysięcy będzie odbicie, mocny zjazd w dół. No i jak widać, dwa razy dostaliśmy idealne odbicie w punkt, gdzie też można było swoje zarobić. I chociażby tutaj mieliśmy zjazd o zero przecinek siedem procent. No na odpowiedniej dźwigni można by tutaj sporo wyciągnąć, ale cena wróciła bardzo szybko na dwadzieścia tysięcy, a nawet zaliczyła dwadzieścia tysięcy sto dziesięć dolarów. Czyli jak widzicie, codziennie wybijamy nowe A T H. Osoby, które shortują, no trochę mogą się przejechać na Nasdaqu. Dlatego ja zawsze już tutaj staram się uważać, jeżeli dany indeks lub kryptowaluta idzie powyżej A T H, nie ma za bardzo tutaj do czego się przyczepić, nie ma żadnych takich punktów odniesienia, z których można by cokolwiek wyznaczyć, no to to jest po części ruletka, no i lepiej uważać w takich sytuacjach, bo równie dobrze Nasdaq mógł iść zarówno na dwadzieścia tysięcy sto dziesięć, jak i na dwadzieścia tysięcy dwieście, więc tutaj do końca tygodnia może wydarzyć się sporo, więc ja aktualnie Nasdaqa sobie odpuszczam. Lećmy zobaczyć złoto, które aktualnie dwa tysiące trzysta czterdzieści dwa dolary. No i może sobie zróbmy interwał godzinowy, oddalmy trochę. No i widać, że złoto zbliża się tutaj do tej górnej krawędzi, e, tego naszego tunelu spadkowego. No i ja liczę po cichu na odbicie z okolic dwa tysiące trzysta czterdzieści osiem dolarów, czyli z tej krawędzi tutaj górnej tego kanału spadkowego. Zobaczymy, czy on cały czas obowiązuje, tak jak to miało, miało, było miejsce tutaj poprzednio, e, zarówno siódmego czerwca, jak i na początku tego kanału spadkowego dwudziestego maja. No i zobaczymy, czy tym razem również, e, ta strategia zadziała. No i lećmy zobaczyć sobie Forex. E, Dzisiaj kurs dolara do złotówki. Patrząc krótkoterminowo, widać, że aktualnie jesteśmy w ciekawym miejscu na ewentualny wzrost, nawet do czterech złotych jedenastu groszy, tutaj powyżej nawet, więc może być dosyć ciekawie. Ja osobiście już otworzyłem sobie pozycję, więc zobaczymy, czy faktycznie polecimy dużo, dużo wyżej. Ja oczywiście otworzyłem tutaj pozycję na longa, co prawda bez aktualnie stop lossa, tylko na dźwigni razy osiem. Rozgrywam to oczywiście na giełdzie BingX, gdzie Was zachęcam, żebyście wpadali, ale bez stop lossa. Wiem, że to jest ryzyko, no ale nie spodziewam się jakichś gwałtownych ruchów w dół, ale jeżeli zejdziemy poniżej trzech złotych dziewięćdziesięciu ośmiu groszy, no to albo będę dokładał do pozycji, albo będę wtedy zaciskał zęby i zagryzał to i odpuszczę, bo zejście niżej raczej nie, nie będzie tutaj zadowalało, ale jeżeli wybijemy powyżej cztery złote jedenaście groszy, no to myślę, że będzie fajny take profit do zgarnięcia. Na zbyt wiele nie liczę, ale myślę, że będzie można coś tutaj też dla siebie ugrać. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Dzięki jak zwykle za lajki, suby i komentarze. Słyszymy się jak zwykle jutro przy piątku. No i dajcie znać, co Wy aktualnie dzisiaj gracie i jak myślicie, jak skończy się sytuacja z Nasdaqiem. Czy jednak wlatuje korekta, czy lecimy ponownie po nowe A T H. Do usłyszenia, do jutra. Hej.